To jeden z wielu problemów, z jakimi musimy się borykać. Te tematy są rzadko podejmowane przez partie polityczne. Wszelkie złożone obietnice są porzucane przy najbliższej możliwej okazji. Dzisiejsza demokracja jest wyłącznie wydmuszką, gdzie jedyną równością jest równość złotówki do złotówki. Klasa polityczna dobrą wolę wykazuje tylko wobec i wyłącznie przedsiębiorców dostających ulgi, tarcze i wpływy w Sejmie. Większość obywateli pozostaje bezradna, bezbronna i bez wsparcia i perspektyw. Tymczasem kapitaliści pasą się na wyzysku pracy, płacą grosze swoim pracownikom. Idealnym przykładem jest miliarder Rafał Brzoska, który wymyślił system napiwków dla kurierów InPostu. Wymarzyli sobie świat, w którym my mamy się wzajemnie dyscyplinować napiwkami zamiast dostawania godnej płacy. W tym momencie kapitalistyczny smok gromadzi góry złota. Hańba! Hańba! Jedyną alternatywą, jaką dostajemy w dyskursie publicznym, są wymysły skrajnej prawicy. Dzielą nas na grupy, żebyśmy rzucali się sobie do gardeł. Mówią nam, pozbądźmy się wszystkich praw pracowniczych, sprywatyzujmy służbę zdrowia albo deportujmy migrantów, którzy nic nam nie zrobili. A wtedy każdemu będzie lepiej, się żyło lepiej. I ze skrajną prawicą mainstreamowe partie chcą rozmawiać, a nie z propracowniczą lewicą. Hańba! Hańba! Nie zgadzamy się na taki świat. Sprzeczności kapitalizmu zżerają go od środka, mury twierdzy kapitału zbudowanej rękoma pracowników zaczynają pękać. Udają, że wszystko funkcjonuje w rytm kapitalistycznych zachcianek, kompletnie ignorując ludzi. Nie jesteśmy jednak bezbronni w tej walce. Jak pokazała ostatnia rewolucja pokolenia Z w Nepalu, przyszłość jest w naszych rękach. Organizacje się w związki zawodowe, wspólnoty mieszkaniowe, organizacje pracownicze, pozarządowe i partie pracownicze, możemy obrócić bieg historii i uczynić jutro sprawiedliwe dla każdego. Wspólna praca, godna płaca!
Wspólna praca, godna płaca! Wspólna praca, godna płaca! Wspólna praca, godna płaca! Wspólna praca, godna płaca! Wspólna praca!
W branżach, w których typowo zatrudnia się ludzi młodych, osoby studiujące, dominują obecnie śmieciowe formy zatrudnienia. W usługach, we wszystkich call center zleceniówki to jest standard. Gastronomia, która działa głównie na pracy ludzi młodych, na pracy osób ze statusem studenta, gastronomia to jest jedno z największych siedlisk patologii w zakresie